Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Emilia Król i mam przyjemność przeprowadzić dzisiejsze losowanie w loterii Loteria wypełniona słodkością. Dzisiaj mamy szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a nagrodą główną w loterii jest pięćdziesiąt tysięcy złotych. W tym momencie przystąpię już do losowania. Powinni już Państwo widzieć również na swoich ekranach skonfigurowane urządzenie losujące. Mam przyjemność poinformować, że numer zgłoszenia zwycięskiego to sześćdziesiąt dwa czterdzieści siedem, numer telefonu siedemset trzydzieści dwa z końcówką zero dwadzieścia pięć, numerem paragonu sześćset siedemdziesiąt jeden trzysta trzydzieści. Zgłoszenie laureata rezerwowego ma numer trzydzieści pięć zero zero, numer telefonu pięćset jeden z końcówką dziewięćset czterdzieści sześć oraz numerem paragonu sześćset pięć dziewięćset sześć sto dwadzieścia osiem zero. Zwycięzcy serdecznie gratuluję, dziękuję serdecznie.